Hurricane, we're gonna get a big storm. And we need to be safe.
Pierwszy raz widzę, jak Marek rozkłada te żaluzje. Jeszcze nigdy żeśmy nie rozkładali.
Zawsze kiedyś musi być ten pierwszy raz. To był, słuchajcie, najlepszy inwestment w moim życiu. Mieszkając na Florydzie. Bo jak się tego nie ma, no to jest niefajnie. A to są takie troszeczkę lepsze, bo można dużo czasu zaoszczędzić.
Wikula.
Ja nie muszę
Wkręcać tak jak sąsiad na przykład.
właśnie się bawi i jemu zajmie to dużo czasu. Zajęło dwie minuty, żeby to założyć i już jesteśmy fajni, a on będzie się bawił po prostu długo z tym.
I do garażu. Do garażu, Wikuś. Korzystam z sytuacji i robię jeszcze ostatnie prania, bo mam, a muszę zrobić, bo później nie wiadomo jak, wiecie, może tak być, że może nie być prądu, będziemy mieli tylko agregat, ale agregat będziemy używać tylko do takich podstaw typu klimatyzacja i żeby sobie coś zrobić do jedzenia, ale raczej jedzenie będziemy robić na grillu, bo kupiłam nawet gaz wczoraj. Pewnie teraz już bym miała problem, żeby kupić. Właśnie sąsiadka wróciła ze sklepu i powiedziała, że już wody nie ma i jest ciężko kupić, a zaraz wam pokażę, żeby nie być gołosłowną, że wszyscy tak robią. Właśnie jak my, że zakładają żaluzje. W domu się już robi powoli ciemno. I o, trochę się boję, powiem wam, jak widzę, jak się wszyscy ludzie szykują, to szok. Zobaczcie, co się dzieje. Ten dom już ma założone żaluzje, tam zakładają. Nasz sąsiad też zakłada, a my już właśnie mamy żaluzje założone. To zaraz będzie, zostanie wywiezione do innego garażu, który mamy. Te rzeczy będą postawione przy samej furtce, bo są najcięższe. To jak widzicie, mam już gaz kupiony i jest przygotowany, jakbyśmy mieli robić sobie tylko jedzenie na grillu, bo nie będzie prądu na przykład, bo ja nie mam gazu w domu, mam tylko właśnie tą płytę indukcyjną. E, tu widzicie, sąsiad też już ma żaluzje pozakładane i powiem wam, że tak jak wam Marek już mówił, że to jest super sprawa. Marek już pół domu odkręcił i właśnie te, te żaluzje zasłonił. Nasz sąsiad nie ma tego szczęścia, on ma jeszcze te żaluzje takie wkręcane, kiedy kiedyś właśnie my też mieliśmy takie. Znaczy kiedyś mieliśmy takie wkręcane, a teraz mamy właśnie takie, więc to jest super sprawa. I to nawet mogę ja sama zrobić, bo to wystarczy po prostu odkręcić w jednym miejscu i ścisnąć i już jest w porządku. I Marek teraz pewnie zaraz będziemy jeszcze... O, widzicie tamto okno? To chciałam właśnie wam pokazać. Tamto okno nie musi mieć żaluzji, bo to jest okno takie już typowo przeciwhuraganowe, ono jest całkowicie inaczej zrobione i jemu się nic nie stanie. I to właśnie to okno żeśmy wymienili, mamy w planach wymienić takie na wszystkie, ale tak jak widzicie już tam, no to musimy te żaluzje założyć. Bo tam jeszcze sąsiad zakręca wszystko. To są te takie właśnie wkręcane. Czyli te, te, te nasze są lepsze. Ja idę do domu, już zaczyna padać i powiem wam, że jak to widzę, jak się ludzie szykują, to mnie jeszcze większy strach ogarnia. Zobaczcie, jak już jest ciemno. Marka słychać, jak zakłada żaluzje. Już na tych dużych oknach też mamy właśnie żaluzje założone. A ile Marek zakłada żaluzje? O, <laughs> jeszcze go widać. Właśnie przed chwilą odsłonił. Tam widzicie Marka? Nie, nie widzicie. No już światło. Ale chciałam wam tylko powiedzieć, że Markowi zajęło to jak na razie dwadzieścia minut. A już cały dół mamy zasłonięty. O, jeszcze, jeszcze odsłania, jeszcze walczy, ale mnie rozpromienia. Yy, cały dół już mamy i już tutaj górę i zaraz jeszcze drugą stronę i Marek już będzie skończony, już będziemy mieli wszystko zrobione, więc naprawdę te żaluzje super sprawa, jeżeli ktoś mieszka na Florydzie i, i przeżywa właśnie takie teraz to, co my, to naprawdę bardzo dobra inwestycja. E, tak, ja zaraz kładę Wiktorię na popołudniową drzemkę, bo Wiktoria wróciła do szko- ze szkoły. Szkoła jutro i pojutrze jest zamknięta, więc Wiktoria zostaje z nami w domu. E, I zaraz postaram się pojechać e, właśnie do mm, sklepu. E, jeszcze coś, parę rzeczy kupić może, jak mi się coś uda. I muszę koniecznie zatankować sobie samochód. E, Marek swój ma zatankowany. E, mamy też paliwo dodatkowe do, mm, agrega- do agregatu, e, ale mam nadzieję, że mi się uda zatankować jeszcze e, samochód do pełna.
Ja i mój kapelusz. Słuchajcie, jak wiecie, zbliża się do nas huragan, huragan Matthew i no nie będziemy tam w tym huraganie niejako, w tym, tym huragan koło nas nie przejedzie, w sensie nie przejdzie przez nas centralnie, tylko będzie, dostaniemy te, te silne wiatry z jednej strony tylko, czyli, czyli oko nas nie, nie zahaczy, ale wiatry ponoć mają dochodzić do stu mil na godzinę, czyli to jest około stu sześćdziesięciu mil, a stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę yy, i sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale to są tylko wiatry takie, które mają cały czas wiać, a wiatry, które będą takie gościnne, no to pewnie będą jeszcze większe. Słuchajcie, ja tutaj stoję, yy, pokazuję specjalnie na to jeziorko, bo dużo z was e, podoba wam się te, to, to właśnie jeziorko, ale o co chodzi? Dlaczego ja, kurde, pokazuję je? Bo jest taka sprawa, że proszę bardzo, odwracam, zobaczcie, spuszczają wodę z niego. A dlaczego? A dlatego spuszczają z niego wodę, fontanna już nie działa, dlatego spuszczają z niego wodę, bo mają być bardzo mocne opady deszczu i jak deszcz zacznie padać, to zamiast zalewać, prawda, nasze tutaj, o tam się jakieś ryby kołyszą, yy, że zamiast zalewać nam yy, domy, to po prostu ta cała woda będzie spływała sobie tutaj do, do tego jeziora. A to jest...
W ogóle domy są na górce, nie?
No.
Zrobione. A tu macie Oreo, bo dawno się jej nie widzieliście i się pytaliście o nią.
Orio!
Oreo!
Orio!
Ojej! Ojej! <laughs> Oreo nie wie, co się dzieje, bo zawsze tutaj...
Orio w ogóle nie wie, co się dzieje, bo u nas w domu jest ciemno teraz i u nas w domu jest ciemno i ona w ogóle jest zdezorientowana, nie wie, nie wie o co chodzi.
Znaczy mi się wydaje, że ona, Marek, czuje, że coś idzie.
Być może, być może. A, a Wiktoria, no, a Wiktoria mówi, że, że już jest night time i trzeba iść spać.
Bo ona się boi. No i poszła teraz na drzemkę właśnie po południu.
No. I teraz poszła na drzemkę, a w pokoju to ma ciemno jak w grobowcu.
Dokładnie, jest tak ciemno w domu.
No. Ale zobaczcie, tam pewnie Ania już wam pokazywała, widzicie, wszystkie domy, które tam są.
Aż tak z bliska właśnie
To wszystkie domy, które tam są, proszę bardzo.
już mają
Te, które mają właśnie te, te, te okiennice, żaluzje, to już są pozakładane, nie?
żaluzje.
No ten akurat tutaj żółty nie ma. Ten żółty nie ma, bo, no bo nie ma, bo nie ma żaluzji.
No bo nie ma. Nawet wkrętów nie mają.
Także, także troszeczkę będą mieli przerąbane.
A wiesz, Marek, że ten, że molo
No słyszałem właśnie, że, że molo, no.
od widzów, widzowie nam napisali, że molo zostało zniszczone w Sopocie.
Nawet moja mama, bo ja z, z mamą dzisiaj rozmawiałem i mi mówiła właśnie, że, że takie są wiatry, że w ogóle demoluje molo w Sopocie.
No, no widzisz.
No. Nic, ja idę dalej. Kręcić i przygotowywać i chować.
Mi mama tylko pisała, dlaczego nie ma dzisiaj dwóch filmików, tylko jeden.
A no. Idę dalej e, przygotowywać, bo już e, przymocowałem trampolinę. Takie specjalne kupiłem uchwyty, które się wkręca w ziemię. Ja je wkręciłem w ziemię jakieś sześćdziesiąt centymetrów. One w ziemię są wkręcone, czy nawet lepiej niż sześćdziesiąt centymetrów. I je przywiązałem takim, taką styl, linką stalową Na sztywno.
Ale powiem wam, że pierwszy raz właśnie jest aż tak, bo pierwszy raz widzę, żeby ludzie wszyscy zasłaniali właśnie te okiennice. Widzę, że właśnie w sklepach się tak dzieje, że jest gorzej niż na święta, bo w święta też jest tak dużo ludzi, a, ale znaczy w zeszłym roku, jak wam mówiliśmy, że idzie sztorm, to wtedy, czy idzie huragan, to wtedy też nie było wody w sklepach.
No. Masz, trzymaj.
Bo też pamiętam, Marek idzie dalej robić, a ja, a ja słuchajcie, jeszcze jadę do sklepu i zaraz y, pewnie zobaczycie, co się dzieje.
Ja idę robić dalej. Nara!
Zauważyłam, że ludzie, którzy nie mają ym, tych żaluzji, to zakrywają okna właśnie dyktami, takimi właśnie sklejkami. Ale powiem wam, że naprawdę warto jest zainwestować w takie, w takie żaluzje. I zaraz ja wam pokażę, co się dzieje na, na stacjach benzynowych i ogólnie. Mam nadzieję, że mi się uda to wszystko nagrać, ale najpierw pojadę do sklepu, bo tam też mam parę stacji po drodze. Na razie powiem wam, że bardzo spokojnie. Znaczy niebo jest takie zachmurzone, zaraz je zresztą zobaczycie. Ale dro- droga jest bardzo pusta i, i w ogóle się można powiedzieć, że tak nic nie dzieje, bo pewnie ludzie wszyscy siedzą w domach i, i wszystko szykują. No a ja mówię, jeszcze skorzystałam z tego, żeby jeszcze zajechać i wiecie, kupić takie nawet takie suche przekąski, bo nie wiadomo jak będzie. Może być tak, że sklepy mogą być parę dni pozamykane, jak nie będzie prądu, to już w ogóle. Jak widzicie, tak się prezentuje właśnie a, niebo. A więc na razie jeszcze nie jest tak źle, ale powiem wam, o właśnie takie odczucie właśnie miałam wam powiedzieć, bo mówiłam to Markowi. Powietrze jest wilgotne, czuć bardzo wilgotność, ale to nie jest taka wilgotność, jak jest zawsze yy, latem, tak? Kiedy jest upał i czuje się tą dużą wilgotność w powietrzu. Ta wilgotność jest taka właśnie, tak jak Marek to stwierdził, od oceanu, czyli czuć po prostu, yy, tak jakbyście, o, jakbyście wdychali taką parę z takiego nawilżacza powietrza, e, który się podłącza do kontaktu i, prawda, i paruje wam woda. To jest właśnie coś na takiej zasadzie. To jest jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej skondensowane i takie bardziej właśnie od oceanu, takie czuć właśnie takie słone trochę to, to, to powietrze. Już jestem w sklepie, spiłam sobie włosy, bo już wiecie co, już mnie denerwowały. Już mi będzie wygodniej. E, jak widzicie, tutaj są prawie pełne e, półki. A zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie jakieś takie w puszce rzeczy typu właśnie mm, kukurydza, a, czy ananasy, czy o, jakieś owoce dla dzieci. To wszystko zniknęło. I tak samo tutaj. Peanut butter i jelly zniknęło, nie ma już. <laughs> Bardzo mało jest sztuk. Ja idę właśnie teraz coś kupić takiego na przekąski. Jakąś może dzisiaj pizzę.
Tutaj też puste półki normalnie. No nie ma wody, zobaczcie. Tu zawsze jest woda i tam dalej jest woda. Nie ma już wody normalnie. Puste półki. Za to papieru toaletowego jest brud. Dobra, idę coś wybrać i odezwę się do was za chwilkę. Aż żałuję, tak jak wczoraj właśnie z Lolą rozmawiałam i Lola do mnie mówi: stara, dawaj ty to nagrywaj. <laughs> Dawaj, nagrywaj vloga. A ja mówię, nie, nie, nie. Ale powiem wam, że wczoraj to było tak dużo ludzi w sklepach. Mam nadzieję, że mam jeszcze to zdjęcie, które właśnie Loli wysyłałam, co się działo w Costco i w ogóle w Targecie i wszędzie. Teraz już jest spokój, teraz jest taka cisza przed burzą normalnie. Ludzi prawie w ogóle nie ma w sklepie. Kretka tylko. <laughs> Bo wszyscy się po prostu szykują do, do huraganu i, i po prostu zakładają szadersy i takie tam rzeczy. E, u nas już akurat my to mamy fajnie, bo już, już to wszystko jest zrobione. Mówię, pojechałam po jeszcze jakieś snaki czy jakieś takie rzeczy. No i zobaczymy, jak będzie na stacji. Mam nadzieję, że na stacji też będzie taki spokój. No i chyba sobie nie zatankuję paliwka, bo zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Są czerwone flagi pokazujące, że już nie ma paliwa. I po jednej, i po drugiej stronie. No dobra, jadę dalej, zobaczymy, może coś będzie jeszcze.